Za miskę ryżu
Dawaj, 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 dawaj! Wygrywać ludzi.
Baczność! Patrzcie, Klaudia, chodź do mnie tu. Baczność! Spocznij, pochyl wyrównaj. -5!
Jesteśmy czteroma najlepszymi detektywami na świecie. Chcemy was...
Trzema.
Ana jest incognito na razie i jest przebrana...
Musicie to zauważyć, to jest super detektyw i ona ma w sobie to.
Tak. I teraz chcemy was powitać serdecznie w naszej szkole dla szpiegów. Zostaliście przyjęci, ale na razie na okres próbny i zobaczymy, czy wam się uda go przejść. Teraz pójdziecie, ale jak ja mówię, to nie mówię. Taka jest zasada.
I generalnie jak chcecie się, jak jesteście na przykład na jakimś biwaku i rozpaliliście sobie ognisko, ale macie miliony i na przykład jeżeli chcecie się tych komarów pozbyć, to bierzecie garść mokrych liści i po prostu wrzucacie je do ogniska.
Czego?
Bo jak mokre liście się palą, to się robi dym. A komary nie lubią dymu.
Ja też nie lubię.
O, przy okazji pozbędziemy się jej. Same.
Wita. Teraz będzie... Macie?
Teraz będzie 2N, 2E. Nie powtarzam. 5N, 2E. Nie powtarzam. No nie powtarzam. 5N, 2E. Jaka jest pierwsza litera?
W.
No właśnie.
Bardzo miło.
Ja jestem Marcysia po pierwsze.
Ja wam rozdam te bileciki, musicie je sobie zatrzymać, żeby nie zgubić, dobrze?
Musisz zapamiętać moje imię. Dowiecie się. Następny poniedziałek. Musisz się poobiedniam. Pa!
Już się pomyliłam.
Tańczymy! Wszyscy! Przód, tył, tył, przód, bok, tył, bok, lewa, prawa. Raz. Lewo. Tył. Przód. Jeszcze się. Raz, dwa, raz, dwa, przód, przód, tył, tył, przód, bok, tył, bok, lewa, prawa. Raz, dwa, raz, dwa, przód, przód, tył, tył, przód, bok, tył, bok, lewa, prawa.
Pan przyjechał. Pan nam dostarczył bułeczki, które będziemy jeść na śniadanko, znaczy na śniadanko już nie bardzo, ale na pewno będą użyteczne na obiedzie i na kolacji. Pan bardzo się spieszył, ponieważ ma wiele zamówień zapewne, bo jest dobrym człowiekiem i chce wszystkim dowieźć dobre bułki. Dla nas, czyli dla harcerzy, jest nas tutaj 130. Postarał się w szczególny sposób, ponieważ bułeczki są jeszcze cieplutkie. Chłopcy tam w tym momencie, Erwin z Wojtkiem jako zaopatrzeniowcy, jako odpowiedzialni za kuchnię, poszli, zanieśli wszystko. Teraz za jakąś godzineczkę będzie obiad, wszyscy się najedzą, wszyscy, prawda, zaspokoją swoje potrzeby, a tymczasem ja idę, ponieważ mam swoje zajęcia, natomiast tutaj mogę przedstawić, koleżanki grają na gitarach. Może koleżanki się przedstawią, jak się nazywają, co robią. Macie teraz zajęcia, tak?
Nie.
Gracie sobie dla przyjemności.
Tak, właśnie. Oj, wolny czas i w ogóle sobie gram. O, dzięki.
Opowiedzcie o sobie.
Może Malinka zacznie?
Jesteśmy z Eureki, bardzo lubimy śpiewać i właśnie zaraz zaśpiewamy.
Tak właśnie.
Zagraj go.
Ej, no jest inny.
Wspomnienia to do siebie mają, że zawsze kiedy zechcesz wracają. Zegar zawsze się wzruszył. Wieje wiatr, romantyzmu poda, a może to po prostu tęsknota za już przeszły. Wieje wiatr, pieczony ziemniak, jagody smak. Siedział blisko, pieczony ziemniak, wieczorny krok. Wiosenny ciepły wiatr i ciepło naszych rąk.
Ej no, lagi są straszniejsze niż
Co robicie?
Gramy w Slendera.
Jaki jesteście drużyną?
Nie mamy życia. Ósemka.
Z tej najlepszej.
Eureka.
RWK, tak. Ej, czujecie to?
No nie jest drzewo.
Drzewo.
Zobaczymy, co się dzieje.
Jesteśmy dzisiaj na sesji i pracujemy z bardzo nieprofesjonalnymi modelkami. Uwaga, uwaga. Takimi na przykład.
I tak jest bardzo... Nie, ja jestem profesjonalna!
A to ona była profesjonalna.
Dobrze, Teraz kończymy profesjonalność i zaczynamy nieprofesjonalność.
Dziękuję.
Nie, no kończymy nieprofesjonalność i zaczynamy profesjonalność. Idziemy po sesji. Teraz idziemy na sesję filmową.
A ja chcę teraz! Nie, ty właśnie to Justin Grubasie.
Zwykłej, takiej białej albo czarnej.
Takiej białej albo czarnej.
A jaką różową?
Ja rozsypuję.
Nie ma różowej. Trudno, to jest Kinga Show.
Aga się zrobiła takie rośliny.
To jest Kinga Show i Kinga tu rządzi.
A jak spadnie kawałek będzie niespodzianka.
Tak. Będą ciastka z niespodzianką.
A jak robią ten w piekarni ludzie?
Nie wiem.
Gody tu jest.
Czwarta.
Cztery.
I ostatnia. Ostateczna.
Czekaj, bo muszę osłodzić.
Ja już teraz nie zasłaniam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na zimowisku. Aktualnie mamy zajęcia z szanowną panią Kingą Gessler. Jesteśmy naprawdę wielce zaszczyceni, Że mogliśmy ją ujrzeć.
która właśnie weszła.
Naprawdę ja jestem w niebo wzięta i mam nadzieję, że bardzo dużo się nauczę i nie oddam fartucha!
Daniel, co teraz dodajesz?
Dodaję amoniak NH3.
O! Gdzie są tutaj niezłe związki.
Lub nazwa systematyczna tego, co tutaj jest, to jest kwaśny węglan amonu. Więc nie amoniak.
Ej, co jest
Zdjął swoją prawdziwą twarz. Jula, przesuń troszeczkę mapę.
O jak to daje! O Jezus.
Sorry, przepraszam, ale ja jestem na poszukiwaniu.
Ale uparte. Karol robi tak
Z tego będę tak jakoś nie.
Ale akurat nie z amoniakiem.
Fajne masz dresy, wiesz?
Wiem, dziękuję.
Ale nie, no poważnie fajne.
No, dziękuję.
Gdzie kupiłaś?
W hausie.
Dobra, muszę się przejść autem.
Jak wkładamy już całą yerba mate do tego, to razem z bombilą. A później zalewamy lejąc po bombilli.
A jaka?
Na bandaże?
Chodź sprawdź. To co to jest?
To jest do żugania.
Najpierw Dobra.
Przemek czy trzy? O, dobra. Nie, Przemki.
Nie, to jest też
Przemkowe dzieci.
To będzie dobra, idę robić sedojda.
Macie minutę.
Mogę zmasać lecha?
Możesz.
Czemu zielonego?
Weź.
Okej.
To jest tuning po prostu.
To na pewno nie auto.
To jest tuning, kobieto, ty się nie znasz.
Ja jestem. Nie, no dobra,
Co?
Dobra, jak powiem, to
Jak?
Dobra. Ciasto jest jakieś takie.
Nie kameruj, nie kameruj, bo się będą ręce trzęsły. Ej, straszny ten kotek. To serduszko to jest całkiem fajne.
Tą stroną klejącą czy tą?
Klejącą.
To po prostu.
Nigdy ciastek nie robiłem, no to co?
Serio. Tutaj połóż na to. Patrz na to.
A ty nic nie będzie?
Gąskę wytnijcie.
Co?
Gąskę!
A mi wytnijcie grzybek.
Gąska z dedykacją dla Krzysztofa.
Zamawiam grzybek.
Ja zamawiam.
Dobra, to se...
Dobrze, chcesz...
To ja chcę serduszko.
Wiecie co? Inaczej.
Serduszko
Grzybek i serduszko. Takie proste.
Dobrze?
Macie dziewczyny talerz, kładźcie je na talerzach i podawajcie dalej.
Specjalnie z dedykacją dla Ani. Serduszko.
I grzybek.
I grzybek.
Grzybka zrobiłam.
Ale to grzybek.
A gąska z dedykacją dla Trypsona?
Dla mnie jest grzybek i serduszko, więc zamawiam.
Ja chcę gąskę, o, chcę też takie.
Jest jakieś
Będzie dużo serduszek. Wiem. Nawet bardzo.
Nie tą stroną, chłopie. Tu jest cukier.
Robicie talerz, podacie dalej. Tak będziemy robić. Talerz. Układam.
No i może być
Układam, a już to
Tak jak
I będzie
Ale to trzeba tak.